Nie, to do nas prędzej.
Nikt nie wylądował.
Dobra, mam
Mam obserwację całego
metal zbier.
Typ jest u was na górze, na samej górze.
terenu. Racja. Gumciak, bierz go.
<laughs>
Nad tobą.
Co pijany jest? No jest, za darmowe kewy.
Dać mnie na Uno, jak sprzedałem już skina. Ale Uno jeszcze nie kupię.
Ja mam
Ja nie mogę, co za
Uno nie
obserwację.
człowiek.
kupuj, bo jeszcze nie wszyscy je mają kupione.
Ta.
Siema, Paweł.
Czemu mi się wstrzymało pobieranie?
Z zamiast oddać skiny w bezpieczne, w bezpieczne miejsce, to on je sprzedaje.
No nie wierzę. Czemu to giga aż waży? Przecież to mi się do jutra nie pobierze.
To dwa giga waży, stary, niecałe.
No, jed, niecały jeden.
Ej, zbierajcie metal tutaj, ej, ej.
Minut, minuta pobierania.
pięćset mega, chłopie.
No.
Nawet na moim drewnianym internecie to się w minutę pobierze.
Ja wychodzę z Discorda, żeby mniej neta pobierać, szybciej pobrało.
Tak będziemy najwcześniej grali o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Co mówiłeś?
Najpóźniej i tak będziemy, najwcześniej będziemy i tak grali o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Ty, ile ten dźwig ma tego?
Tak się ciągnąłem.
Ty, ale nie rozwalaj go, bo ja muszę na nim zatańczyć, stary.
Mniej już go!
A, a myślałem, że tańczyłeś.
<laughs> No zobacz, gdzie jestem, no tańczyłem w chuj.
To on ma trzysta H P jakby co.
A zabiłeś tego typa?
Nie no, co ty, pięćdziesiąt tam.
Ej. Bumciak.
Co, co to?
Zabiłeś tego typa?
Ta. A widzisz go gdzieś tu?
No.
Czemu ja cały czas miałem wrażenie, że ja z Fipkiem gram w drużynie?
Nie wiem, jak wbiłem na live'a, to myślałem, że jest kafoł na live'ie.
Dobra, s-
Nie, ja bym zagrał niby. Przecież jeszcze. Bo będę musiał wtedy pobieranie zacząć.
Elo.
gdzie ta skrzynka?
Ale do dupy jakoś teraz jest. sto czterdzieści cztery p.
Ale że sam se taką ustawiłeś?
O, no i szanuję, no i tak powinniście filmy oglądać, które was nie interesują na moim kanale.
Dobrze.
A mnie to interesuje i muszę jakoś <laughs> na takiej jakoś pobierać.
To? To dobra, to ja już nie będę oglądał normalnie, jak mnie nie interesują.
No jak nie interesuje cię film jakiś na moim kanale?
No ale i tak oglądam, żeby wiedzieć, co się dzieje.
O, kopał dolcy dom.
To twoje?
No dwa moje.
Macie A.
Nie, chodzi mi o tą pompę.
M K? M K? M K?
Nie, ale dwa małe poty moje.
O, jest M K. Co?
Ja nie trzyj mordy.
A pompę tu masz jeszcze.
Ale jak ja to przeleciałem, ten wiatrak?
Nie jest źle, już jest piętnaście procent.
To jest. Jak ja to przeleciałem?
Kurna, jak tu wejść na samą górę teraz na ten dźwig zjebany.
Podbuduj.
Czekaj, mam jeden megabajt na sekundę.
<unintelligible> Uważaj, <unintelligible>
Ła! Kurwa!
<laughs> To takie łazaj.
To w szesnaście minut powinno mi się pobrać.
W którym miejscu trzeba zatańczyć? Na samej górze, czy tutaj gdzieś?
Ta, na...
Tak, na samej górze.
No dobra, zadziałało tu. E, ma ktoś apteczkę?
Profi, ja myślę.
Ta, tam była, gdzie masz tą pompę.
Fajnie, fajnie, bo, bo ja nie mam jak zejść stąd.
Nie no, tam ci zaznaczyłem, gdzie pompa jest.
<laughs> Się... Ale musi mnie...
Nie no, jak nie to
Musi...
Fany, zabierz.
normalnie schodzisz stąd.
No łapcie mnie.
Jej.
<laughs>
To Sandra Wego.
Dopłynę do strefy i ze dwu na chwilę.
Po chuj skakałeś w dół.
Bo on robił skok wiary.
Ej, czemu mnie nie podniesiesz, tylko mnie niesiesz na plecach, ej.
Jesteś zdałniony i zeskoczyłeś z tego, tracąc H P.
O, Expik.
Teraz cię wyrzuci.
Z.
Wyrzuć go poza strefę.
No weź no, już podnieś.
Nie.
Chciałeś to ma.
Płyń tam. Jak będziesz miał low H P, to cię podniosę.
Jak będę miał loloa, to już strefa doleci.
Chyba.
Nie umrzesz, El.
Ja ją zawsze podnosiłem, jak było potrzeba, a tam mnie teraz tak się odwdzięcza, nie?
Ta. A widzisz, jaki, jaka ona jest? Bez serca. O, zaczęła go leczyć w końcu. Ej, ale ktoś tu był?
Jeszcze ognisko rozpal i poczekaj, aż niech trochę pokrwawi się.
No.
O, krwawi się.
A użyć go na ogień.
Ty byś tak zrobił, chuju.
Na stos. Ej, rzucę wam ka-
No, nie jestem to.
Trzymaj ta jedną potkę.
Dobra, jakby jest sukces, mam dwie bronie.
Chłop złoty pistolet otwiera. Pog?
Tu, tu.
O, niebieski. Upgrade z zielonego.
Tu, tu, tu.
No tak się zachmurzyło i kurwa nie pada jeszcze, nie?
No może nie padać, no wiesz, niby się zachmurzy, ale może przejść bokiem.
Ej, trolujemy Fanego?
Spoko, spoko. Możesz zacząć strzelać, żeby nagle tu przyszedł. Możesz, możesz.
Ja ci wszystkie strony długo siady, jak mi się pobiera co.
Ej, nie idźcie tam, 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 tam dalej, nie?
Ta, spoko.
Trzeba na tego dzbana poczekać, bo poszedł dawka.
To jak Fipek ciągle. <laughs> Nara, Sandra. O, ja chętnie.
Jedź motorówka. O kurde, bo przeleciałbym. Ale nie spidalaj, no i chuj. Mam taki średni lód, bym powiedział. O, o, ja siorborybę se zjem. A płaszczaka zabiorę za ten na rybę. Dobra, paprykę w dupę se wsadzam i... Żum, jak pod opalacza.
To pojemną masz.
Ale to taka mała to. Ale to jest ta, tej babki dupa, więc nie moja, więc...
Gość się pyta, czemu mam trzy tysiące pięćset subskrypcji, po czym, a jedną osobę na streamie, po czym zostawił suba i już się nie odezwał na streamie, nie więcej.
Może se poszedł jeszcze.
No.
I a w ogóle się da sprawdzić, kto jest w tym czasie na streamie?
W trzy kropki musisz kliknąć na górze.
No, okej.
Tylko tam chyba pokazuje osoby aktywne na czacie, tak mi się wydaje.
Skrzyneczki. Jak ktoś chce, to tu są trzy małe. Dwa.
A jak ktoś chce, to tu jest w chuj temu.
O, kolejne trzy małe. O, lepszy S M G. O, gdzieś marudery były. Znaczy, zeskoczyły.
No tu były.
Bo słyszałem meteoryta.
Tu jest duża pota. Śmierdziuchy, małe poty.
W ogóle nie rozumiem ludzi, co przyjdą.
R P G.
E, a, R P G, nie mam tych do R P G, więc...
pięćdziesiąt procent.
Miałem sześć.
Daj. I cyk, R P G. siedem rakiet. Pyk. To jest duża pota.
Tylko nie zrzuć mnie jak fipka.
Ej, ale fany...
Jak fipek.
On w strefie. Nie jest.
No.
Nie narzekaj, bo nieraz ty też mnie zrzucałeś.
Jak ja nigdy R P G nie noszę, stary.
No ale to kilofa z czegoś mnie zrzucaj.
No dobra, no ale to nie z R P G.
Nie wiem, chuj.
No nie jeden, bo ja mam swojego.
Żyję jeszcze.
A co ty mówisz, że Monopoly, Uno i co?
Pummel Party i Golf with your friends.
O, Golf with Your Friends, fajna gra.
Ogólnie to sorry, że mnie, że mnie nie było.
Spoko, dawaj do strefy lepiej.
Ta. Pełno potek tu wszędzie jest po drodze.
O, tu marudery. Oj, gdzieś yy, sztucer.
U was też jest dużo komarów, czy tylko tak u mnie?
Pummel Party temu.
Nie. Nie ma w ogóle.
Zebrałem właśnie niewidzialne świetliki.
Chłopie, ja na dwór nawet nie mogę wyjść, bo z, od razu.
Pog.
Podobno, podobno komary zawsze lecą do osób, które się pocą bardzo.
Ty. To ja się
No w sumie to ja się nie pocę. Ale no nie wiem, no zawsze jak się wyjdzie na dwór, to ten.
Gościu tu jest na następnym budynku.
pomóc.
Spierdalamy.
To ja idę wam tam pomóc.
No dawajcie tu, bo są goście na tym, na gasnących.
No to ja chwila, moment, nie? Mogę im tam R P G przez okienko gdzieś dać.
<clears throat> Przez przypadek?
A to ty motorówką, wej już ją wyłącz. jeden dwadzieścia sześć mniej, czarny skin chyba.
My strefy nie mamy, oni też.
Ale oni mają łatwiej do strefy, nie? Helka jeszcze. Leci tu do nas. Dawaj, na górce ląduje. No i dupa.
Launchpada, ale postawili, nie rozwalajcie go. Też polecimy nim.
Spoko, spoko, ale uważaj, żeby go nie rozwalili. No nie trafiłem go naprawdę. Użył jeszcze raz.
Poleciał za domek. Tam na A S E.
Na górę dawajcie.
Tu dawajcie na niego, on tu jest za domkiem gdzieś.
No i na górkę poleciałem, no to już masz pech.
Gdzie on jest? On jest w domku?
Tu gdzieś przed nami wylądował.
Niebieski tactical na mnie, jak ktoś chce.
Na moście jest, na moście.
Ta, widzę go. Snajpi.
No, tam są.
Macie dużo ammo do M-ki, bo mam sto jedenaście.
Ej, kurwa, nie mogę się ruszyć. dwieście tylko.
Okej. No ja, no bo wiesz, jak ktoś ma dużo, to wiesz, można popatrzeć. Ej, ale tu jest snajperka! A czy ja mogę ją na chwilę? Cruiser to dupa trochę.
Profi Pummel Party i co było jeszcze?
Golf with your friends. Macie luncha?
Nie.
Nie. Nie, no możemy niby normalnie przejść, nie? Ale ta górka trochę tak średnio.
Dostał dziewięć sześć ten jeden.
No dobra, nic nie zrobimy na taki dystans.
No, idźmy do strefy.
Ta.
I to jak najszybciej trzeba zapierdalać pod tą górę, bo zaraz oni
Ta.
O, taki.
wejdą. Rekin w ogóle ich goni, patrzcie to.
<laughs> A ten rekin to daleko trochę wody mi się wydaje. T F. A on coś wpieprzył złotego, bo się trochę świecił.
Chodźcie tutaj w prawo.
Świecił, świecił.
Bo oni powinni być tu zaraz na, na górce przed nami.
Ta. Albo tutaj już wchodzili.
O, zaczęło padać w końcu, kurwa.
Co, aż tak czekałeś? Trolka. Widzi, gdzie jest?
Jest.
Podchodzi. Nie dostał. Uwaga, ten. Granatnik upośledzony.
Leży jeden.
Nice. Mogę granatnik?
Ja go przeszukuję jak coś.
Ale się pytam, czy mogę granatnik.
No ale ty, kurna.
No to chodź.
Granatnik? Jasne, że możesz, wiesz.
Ale ten. A ammo do M K on miał... Bo mam dziewięćdziesiąt siedem. Gdzie oni?
Czekajcie, bo tu expik jest niebieski.
Ja już zabrałem.
No ja na ostat...
A, no kurde, profi nie wchodzi.
Wa- walnij mu tam! No to stary, wchodzisz na moje schody i jeszcze się pultasz. <laughs>
Ui! Ui!
Spadł.
Spoko, mam H G. Leczy się.
Jestem już też.
Też.
Nice.
S? No i teraz ma mamo! <laughs>
No i teraz to wchodzimy pod, po, na górkę, nie? No, na samą górę.
Y, macie rakiety? Ej, ktoś rakiety.
Ammo do pompy może?
Ja mam wszystko, zaraz rzucę, chodźcie na górę.
No to ja średnio, profi ci rzuci. We rozwal tą poduchę. No dajcie to am. Do, najpierw do R P G jakbyś mógł. Jej.
Ammo do R P G nie mam, a do czego jeszcze potrzebowaliście?
A ktoś ma do R P G? Ej, fany albo ktoś.
Pompy.
Nie, ja mam do wszystkiego, wiecie.
Nie mam.
I, i do M-ki.
Do, to ja mogę rzucić do M K.
Rzuciłem już.
To ma tysiąc.
No dobra, się aż połączyło, tyle go było.
Tak. Ja miałem, dałem jej pięćset. A czyli nikt nie ma rakiet, fany, ty nie masz nic?
Nie mam, typ pod nami.
Gościu pod nami.
Możemy zejść, bo nie mamy strefy.
Wlałem stąd. No ale możemy iść też tutaj, tędy po prostu.
No. Ej, ale właśnie, ej, tu ja nie mam odkrytego, hy.
Zamiast schodzić do nich. Trzech typów zostało.
Odkrytego, no to pewnie ostatni team. Aby można wejść na tamtą górkę, nie? W sumie.
O!
R P G mi w plecy wykurwił koleś. <laughs> Oni się leją, tam jest cała trójka. Ostatnia.
Ale co, dwa teamy różne?
Tak, dwa, dwójka i jedynka tam jest. Gościu z R P G jest solo.
To... To zaznacz mi jeszcze raz. Ej, i...
Jeden, ej, jeden gościu żyje tylko. Jeden jest powalony, drugi, le, drugi stoi.
I...
Nie, jeden został, został jeden, ostatni.
Dostał w kewa trzydzieści sześć.
Dobra, tam nie ma strefy, chodźcie do strefy. Ja pierdolę.
trzydzieści pięć. I...
Gumciek zaraz zginie.
Ta.
Jestem kurwa jebaną wyrocznią.
O, skrzynka.
I cyk, pobrało się.
Co tak długo?
Bez kewa dziewięćdziesiąt sześć dostał.
Ma słabego net.
Spoko. Zaznacz go.
Tu gdzieś był. No nie dojeżdżajcie, bo on nie ma strefy, no przecież.
A tu nie ma strefy. No ale ma grappler, nie? O, leci. Gdzieś, nie widzę go.
Dostał raz.
Gdzie on jest? W wodzie?
Na samym dole. Bez kewa znowu czterdzieści dwa heada dostał.
O.
Tu jest.
Leczy się. Pieprzył. O, ale...
Nice.
Co za kurwa dzban. Cześć Bartek, siemano.
Nice.
G G.
Profi miał dwa.